Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Jakie wycieraczki warto kupić do samochodu Opel Astra G2 w wersji nadwozia hatchback? Ja polecam Wam wycieraczki Boscha. Na przód po stronie kierowcy 50C, wymiar 50 cm, 500 mm. Ona jest troszeczkę dłuższa. Bosch ECO 48C, 480 mm, 48 cm. Ona jest troszeczkę krótsza od kierowcy, kierowca, pasażer i to jest komplet zwykły, przegubowy, metalowy stelaż. Bardzo dobrze się dopasowują do krzywizny szyby na okres około 3 do 6 miesięcy. Szczególnie polecam wymienić oczywiście wycieraczki na jesień, zimę, bo wtedy szczególnie nam są potrzebne. Te wycieraczki są pokryte grafitem, dlatego bardzo dobrze się sprawdzają podczas ścierania szyby i demontaż jest banalnie prosty. Klik, po prostu wysuwamy, wsuwamy, czy też wymieniamy razem z tym plastikiem, tak więc zależnie jak sobie chcemy, jest to banalnie proste w wymianie. Jeżeli chodzi o tylną wycieraczkę w nadwoziu hatchback, tam jest wycieraczka, to Bosch ma także wycieraczkę oznaczenie H402 i możemy sobie wymienić 40 cm, 400 mm i tylną wycieraczkę możemy sobie też banalnie prosto wymienić. Wszystko jest dokładnie tu opisane. Zobaczcie, H402 Opel, o jest. Pasuje Opel Astra G, rocznik od do, wszystko pasuje. Demontaż jest banalnie prosty, czyli po prostu tu kciuk wciskamy pomiędzy starą wycieraczkę a uchwyt, dociskamy, lekko obracając, wsuwamy drugą, klik, musimy docisnąć i gotowe. Proste, proste. Tak więc wycieraczkę tylną także zachęcam Was, żebyście wymieniali, no bo ja na przykład bardzo często zerkam tylną w lusterko wsteczne, tylna szyba jest mi tutaj bardzo przydatna, jeżeli chodzi o weryfikację, kto za mną jedzie, jak to wygląda, czy jak cofam. Tak więc jak widzicie, idealnie dopasowana wycieraczka. Nie będzie to dziwacznie wyglądać, bo niektórzy wkładają wycieraczki, które po prostu dziwacznie wyglądają, kompletnie są niedopasowane, a tutaj mamy idealną konstrukcję pod te ramię, jakie jest u mnie w samochodzie. Tak więc Bosch ma taką wycieraczkę H402, no i dwie tutaj przednie. To jest też wszystko dokładnie opisane. Zobaczcie, 50C, Opel Astra G2, tutaj to wszystko widzimy. Jest ptaszek po stronie kierowcy i po stronie pasażera mamy informację, jaką powinniśmy dobrać, czyli 48C dla Opla Astra G2. I tutaj mamy 48C. Też sobie spoglądamy po stronie pasażera.
Opel Astra G jest ptaszek, czyli wszystko się zgadza i po stronie kierowcy 50C. Tak więc mamy 50C, komplet do Opla Astra G. I ja szczególnie Wam zalecam te bezprzegubowe, przepraszam, te przegubowe, <laughs> a nie bezprzegubowe, bo one się świetnie dopasowują do krzywizny szyby i bardzo dobrze ścierają. No i są też tańsze. Ale co ważne, że dobrze ścierają, to jest dla mnie najważniejsze. Testowałem też wersję bezprzegubową, dwa komplety z dwóch różnych sklepów w okresie ostatnich 8 lat i powiem Wam szczerze, że przez pierwszy tydzień, dwa nawet dobrze sobie radzą. Ładnie wyglądają, to też jest zaleta, ale już po około 2 tygodniach końcówki tych wycieraczek, Oximo także testowałem, ale końcówki tych wycieraczek albo już nie dociskają, zostawiają, różnie się to sprawuje. A to, czy lato, czy zima, sprawuje się po prostu bardzo dobrze. Dziękuję Wam za uwagę. Ja zachęcam Was do tego, abyście kupowali Bosch. Nie dlatego, że ktoś mi sponsoruje ten film, ale po prostu ja już jestem, że tak powiem, doświadczony w bojach i naprawdę zachęcam Was do tego, abyście kupowali te wycieraczki, bo kupujecie i wiecie, że wszystko pasuje, jakość robi swoje, więc nie ma żadnych niespodzianek, że coś Wam tam skacze, coś Wam tam przeskakuje, czy wydaje jakieś dziwne dźwięki. Po prostu wymieniacie i działa. Dziękuję Wam za uwagę, czekam na Wasze komentarze, dajcie znać, które Wy zalecacie wycieraczki do Waszych samochodów, jakiego producenta, dlaczego, może wymieniacie sobie tylko i wyłącznie sami te pióra, może je ścinacie takim specjalnym narzędziem w wycieraczkach. Ja po prostu wymieniam raz na 3 do 6 miesięcy komplet wszystkich trzech i nigdy nie narzekam na to, że jest coś źle starte, a wszystko działa też cichutko, przyjemnie, a o to właśnie chodzi. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.